Czy prawdziwa jest narracja rządu, jakoby wejście nowego jednolitego pliku kontrolnego od lipca dwa tysiące dwudziestego było dla podatników rzeczywiście dobrą wiadomością? Czy za tymi zmianami kryje się coś jeszcze, o czym koniecznie powinieneś wiedzieć i wcale nie jest to takie dobre, jak rząd to tobie przedstawia? Jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej, pozostań ze mną. Moi drodzy, jak wchodzimy na strony rządowe w zakresie jednolitego pliku kontrolnego, jesteśmy bombardowani informacjami, jak dużo korzyści i pożytku przyniesie przedsiębiorcom, podatnikom ten nowy mechanizm. W teorii wygląda to całkiem nieźle. Skoro dzisiaj podatnicy co miesiąc muszą wysyłać do Urzędu Skarbowego odrębnie deklarację vat siedem, a jako drugi plik jednolity plik kontrolny, z kolei podatnicy kwartalni muszą co kwartał wysyłać do Urzędu Skarbowego deklarację vat siedem K, a i tak co miesiąc muszą wysyłać ewidencję jednolitego pliku kontrolnego, to zmiany polegające na tym, że będziemy wysyłać tylko jeden dokument do Urzędu Skarbowego, wcale nie wyglądają źle. Co prawda kwartalni podatnicy mogą czuć się nieusatysfakcjonowani, bo oni i tak, i tak co miesiąc będą musieli do urzędu wysyłać uproszczone ewidencje. Więc co z tego, że deklarację połączoną z J P K-iem wyślą raz na kwartał? Natomiast pomijając to, że nie jest to aż tak korzystne i dobre, jak jest nam to przedstawiane, bo mimo wszystko jest to ciągle pozytywne, należy zwrócić uwagę na jeszcze jeden walor. Mianowicie rząd bardzo słabo akcentuje to, co się zmieni, ale na gorsze, a zmiany niestety będą. Każda faktura sprzedaży, zarówno twoja, jak i twoich klientów, jeżeli na przykład prowadzisz biuro rachunkowe, będzie musiała być zweryfikowana pod kątem aż dwudziestu pięciu nowych przesłanek czy okoliczności. Księgując każdą fakturę sprzedaży, będziesz musiał tak naprawdę odpowiedzieć tak lub nie na aż dwadzieścia pięć pytań. A te pytania wcale nie będą proste. Będą to takie pytania jak na przykład, czy nabywca usługi czy towaru dokumentowanej fakturą sprzedaży jest powiązany ze sprzedawcą? I tutaj mamy odesłanie do przepisów o cenach transferowych, które jak wiesz wcale nie są proste. Ewentualnie będzie pytanie, czy faktura jest wystawiona w ramach mechanizmu split payment, czy na fakturze są określone pozycje z załącznika piętnastego, czy na fakturze są określone metale szlachetne czy nieszlachetne, do których ustawodawca nas odsyła do specjalnego załącznika w ustawie, czy na fakturze są określone wyroby medyczne czy leki, ewentualnie czy ta faktura dokumentuje transakcje wewnątrzwspólnotowe, które były poprzedzone importem towarów w określonych procedurach celnych. Wyobraź sobie, że każdą fakturę sprzedaży będziesz musiał przeanalizować na gruncie tych dwudziestu pięciu aspektów. Pomyśl teraz, jak mocno wydłuży to czas księgowania faktur, zarówno twoich, jak i twoich klientów. Zastanawiałeś się już nad tym, kto będzie tą pracę musiał wykonać?
Czy ty, czy twoi klienci? Czy ta praca będzie wykonana na etapie wystawiania faktury w programie fakturowym, czy dopiero na etapie księgowania faktury w systemie finansowo-księgowym? A może jesteś w stanie lub chcesz już na etapie magazynu przypisać do faktur odpowiednie kody? Na pewno zmiana ta jest rewolucyjna i ogromna. Oczywiście, że w interesie rządu nie jest o tej zmianie mówić, bo rząd te nowe przepisy, które wejdą od lipca, stara się zareklamować i przedstawić tylko i wyłącznie w dobrym świetle. Natomiast ja Tobie uczciwie i rzetelnie mówię, że generalnie zmian negatywnych od lipca dwa tysiące dwudziestego roku, jeżeli chodzi o połączenie deklaracji vat siedem, siedem K i jednolitego pliku kontrolnego, jest niestety więcej niż pozytywów. Jeżeli mój filmik Ci się podoba, proszę pozostaw łapkę w górę, udostępnij, zalajkuj. Do zobaczenia. Pozdrawiam.